W takim razie walimy bossa po raz drugi. Najpierw pójdziemy sobie do tego magika, który tutaj jest, zanim przyzwę bossa. Przy okazji próbuję pozabijać większość agentów. Mamy regenerację życia. Słabo mi regeneruje, ale na takie właśnie walki, powiedzmy sobie przyziemne, to mi wystarcza. O, tutaj mamy jakieś perki. Więcej hajsu. Dobrze idę? Dobrze, on tutaj gdzieś jest. Jest tutaj ziomeczek. Siema. Miło mi widzieć dobrą twarz. Mam statek, pomóż mi uciec. Trzeba znaleźć klucz. Potrzebny jest Warden's Key. Warden's Key'a nie mamy, czyli pewnie trzeba ubić bossa. Dzięki temu dostaniemy statek do podróży. Pod klawiszem T. Na razie bałamucimy wszystkich tutaj. Ja zmieniłem troszkę perki, po to, żebym lepiej widział. O, ciężka walka. Portal. Na razie sobie podoświetlam te obszary, żebym widział, z kim mam do czynienia. Dałby mi się jeszcze totem na... To mi się przyda. I zaraz sobie pojemy jakieś zupki. Tam jest jeszcze totem na regenerację. Tu jest ziomeczek, który daje mi klucz. Ała, dziabnął mnie. Dawaj mi klucza. To mi daje co? Dwa życia na zabicie. Dobra, no troszkę tutaj muszę ich poubijać. Całe dungeony pozwiedzam, to będę miał. Onion seedy. No właśnie, onion seedy zebrałem, posadziłem i wyszły mi burgery. Burgery dają dwa życia, ale są traktowane jako miksturka. I ona niestety daje dwa życia i dwa many, więc to nie jest takie super. Myślałem, że będzie lepsze. Więc chyba zostaniemy przy chlebku, bo chlebek nie jest traktowany jako miksturka. Dobra, jest damage. Jest życie.
Ile tu jeszcze pozwiedzałem? Troszkę jest do zwiedzenia. Zjemy od razu chlebek. Zbieram wszystko, co się da. Dark Steel. Też nie wiem jeszcze, co z tego mogę zrobić. Damage mam potężny, bo ładnie bije. Ale no poniekąd na bossa może się okazać za mało. You feel an eerie presence nearby. Czyli zaraz tu przyjdzie boss. Ja mam motyw przywołania bossa. Ale jak przyjdzie sam, to niech przyjdzie sam. Nie będę go wołał dwa razy. Jest dobra lokalizacja, żeby go przyzwać, bo jest dużo miejsca. Mam też berserka, żebym więcej bił. Dungeony się chyba nie kończą. Poczekamy, aż przyjdzie boss. No i chcę go zbałamucić, kurde. Dobrze, słuchajcie, jak będę bił się z bossem, to nie potrzebuję tych rzeczy. Może poza tym, ała. To jest ten strzała. Jeszcze mi tu będzie bił, czy już nie będzie bił? Będę potrzebował żarcia. Ała. Gdzie jest ten cholerny łuk? Tam. Jezu. Dobra, niech padają, niech dają. Będę potrzebował tych rzeczy, żeby zjeść. I Visiona sobie zużyjemy. Użyjemy sobie burgerka. Myślę, że mana potion też mi nie jest potrzebny. Healing potion. Będę potrzebował to. Ajajajajaj, dawaj, dawaj, regenerację. No mam mortara, ale to i tak mi rzadko daje. Tam jest skrzynka. Pójdziemy do skrzynki, bo mam jeden klucz. Masz tu coś ciekawego? Coś ciekawego mi doszło. Void Serpent. Wow, ładnie bije. Many żre jak porypany. Ale jest to fajny czar. Możemy wziąć. Idziemy gdzieś daleko.
Dobra, zaraz się powinien pojawić bosik. No i zobaczcie, że tu już nic więcej nie ma. O, jest gościu od klucza. Zwany klucznik, dawaj mi klucza. Jest drugi klucznik. Mamy dwa klucze. Zaraz się pojawi bosik. Dobra, to regenerujemy, to regenerujemy. Najlepiej to by było go tutaj przyzwać. Tu jest dobra lokalizacja. Słuchajcie, ja tu zabiję tych ziomków i przyzywam tutaj bossa. I robimy tak, eliksir, żarcie, żarcie, vision i you down the alternative gaze of the Tormentadore. Tormentadore! Dawaj tutaj, typie, ja cię zaraz pozamiatam. Pozamiatam cię po całości. To jest dobry obszar, żeby z nim zwojować. Więc niech Tormentadore tutaj do mnie przyjdzie. Ja sobie z nim zrobię porządek. Chodź tu, bo się nałykałem wszystkich pierdół. Idziesz czy nie idziesz? No, dawaj, dawaj. Czy tutaj użyję to? To mi daje damage'a większego. Generalnie wszystko mam na damage'a. To sobie użyję. Damage to undead. O. Średnio bym powiedział, średnio. Dobra, jest i on. Dobra, łoimy typa. Już mu bije po 16 damage'a, więc jest dobrze. Muszę się za każdym razem regenerować. Dobra, jest zatruty.
Ała, ała, ała. Nie, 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 nie. No jak? Jak tak się dobrze przygotowałem do tej walki? No Jesus fucking Christ. Czemu mnie załatwił? Kurde. Dajcie mi litość. No wszystko miałem, co potrzebowałem. Ale mnie zbałamucił. Cholernik. Czegoś mi brakuje, no. Spectral Spear. Aż, kurde. Onion seedy mogę odłożyć. Mogę odłożyć te duszki. To chyba muszę pokombinować troszkę z cookingiem w takim razie. Albo jakimiś potionami. Słuchajcie, co ja mogę dać? Movement speed większy. To by się przydało. Defensywa. Więcej otrzymuję obrażeń, to nie chcę. 10% damage'a więcej. Mana to tam nie potrzebuję. Więcej życia. A co to się stanęło? Nie mam więcej flasków? Czy ja tyle flasków porobiłem? No, teraz już mam wszystko. Więcej życia. Viżyny też wezmę więcej. I tyle. Damage, defensywa. Teraz jeśli chodzi o cooking materials, critical staty, to nie mam. Nie mam ciasta. Żebym zrobił troszkę ciast. Ciasta mam. Mamy zwykłe ciastka. Robimy dwa monster gulasze i tyle. I to mi musi starczyć. Plus miksturki, nie? Najgorszy to jest aspekt regeneracji.
Dobrze. Idziemy raz jeszcze. Muszę się skupić na walce z nim. Mam bardzo dużo życia, ale gościu mnie kurde bałamuci równo. Do najłatwiejszych, no, nie przyznam szczerze, nie należy. Ale znajdę sobie jakąś taką lokalizację przyjemniejszą. Wszystkie totemy pozbieram. W sumie tu bym mógł z nim zawalczyć, tylko tu nie mam tych totemów fajnych. A tu jeszcze jest coś pokazane. A ty kim jesteś? Kim ty jesteś? Czy nie widziałeś mnie tutaj? Nie patrz, to jest tajemne. Zaoferuję ci selekcję unikatową za 100%. Znajdź mnie, kiedy będę miał mniej atencji. Ciekawe. Czy jakieś ciuszki założyć? Dobrze, to na razie się przejdę. Pozbieram perki. O, tu jest dobry obszar na walkę. Tak, bo mamy możliwość leczenia się. Mamy berserka. Słuchajcie, jeszcze raz go przywołuję, tylko zrobimy tak. Night Vision. Wszystko, co się da. Zażyłem. No i teraz dajemy czaszkę. Gdzie jest czaszka? Łoimy gościa. Jak jest zraniony, muszę unikać tych śmiesznych tych. Dzięki temu widzę, gdzie on jest. Który jest prawdziwy. O, widzicie? Teraz jest prawdziwy. Dobra, zażywamy.
Gdzie on się podział? Tam spierdzielił. Jest! Warden's Key. Udało się w końcu. Soul Bullet, Screaming Soul dostaliśmy. Troszkę taktyki, troszkę perkowania się, no. Bo inaczej jest ciężko, nie? Trzeba nazżerać różnych ciekawych rzeczy. To tam naprawdę nam generuje możliwości. Słuchajcie, ja się czuję na siłach, żeby go jeszcze raz, kurde, dziada mordęgę ubić. Więc dawać go jeszcze raz, jedziemy z typem, bo mnie, kurde, w kurde zdenerwował. Dobra, tu jesteś. Aj, łoi teraz. Muszę go pozatruwać, bo nie wiem, który jest prawdziwy. Ty jesteś prawdziwy. Okej, jesteś prawdziwy, to giniesz. Dobra, teraz się pozatruwam. Nie ta potion, nie ten potion. Dobra, regeneracja, miksturki nie mogę użyć. Dobra, niech jest zatruty gnojek. Będę wiedział, który jest prawdziwy. Ała, zbałamucił mnie. Dobra, lecz, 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 lecz się, lecz. Lecz się. Gdzie jest prawdziwy typ? Tam jest prawdziwy typ. Dobra, drugi leży. Dawaj mnie, co tu masz. Soul Shard i Chain Gun. Stałem. Więcej nie mogę go przyzwać. Coś wypadło. To jest ten łuk. Co mi tu wypadło? Chain Gun. Ranged Weapon. Dostałem Screaming Soul. Dostałem Spectral Spear. Dostałem Soul Shardy. Crafting Material 18. A tak poza tym to nic więcej nie dostałem. Bida z nędzą. Liczyłem na lepsze luty, ale udało się. Udało się w końcu go ubić, więc mamy dwa klucze. Idziemy otworzyć skrzynki. Może tam z nich coś fajnego wypadnie. Traveling Merchant przyszedł. Dobra, tą skrzynkę mam otwartą. Też nie ze wszystkimi chcę walczyć, bo po co? Chcę iść dalej. Gdzieś te skrzynki tu były, o. Pozamykane są. Dawaj mi staffy. Jest bida. Tutaj nic nie było. Mam jeszcze jeden kluczyk. Idziemy coś otworzyć. Tak, jeden kluczyk mi został. Szukamy, gdzie jest możliwość otworzenia czegoś. Wiem, że gdzieś tu na dole.
No zobaczcie, tu już otworzyłem. To gdzie jeszcze nie otworzyłem? Może na dole coś jest? Tu nie szedłem. Może akurat będzie tu skrzynka. Olewamy walkę z typami, po co mi oni? Może tak nie do końca, bo mnie tu żerają. Dobra, jest jeszcze jeden gościu z kluczykiem. Złapał mnie. Tutaj mamy dwa kluczyki. Ale nie widzę skrzyneczek. Jeszcze jeden jest gościu z kluczykiem. Aj, wpadłem. Wpadłem! Dobra, resztę typów olewam. Po prostu biegnę przed siebie. Jak będę biegł, to oni mnie nie ranią. Muszę znaleźć więcej skrzynek. Nie ma skrzyneczki. A, to jest zamknięty korytarz. Góry może? Znowu klucznik. Zobaczcie, że tutaj skrzynki pootwierałem. Ej! Oj! Co to się stanęło? Umarło mi się. No proszę. Tego się człowiek nie spodziewał. No dobrze, ale w końcu mamy jakieś rzeczy podblokowywane. I teraz tak. Czy coś mi tutaj doszło? Nie do końca mi coś nowego doszło. Prawdopodobnie muszę pogadać ze starym. A, bo ja dostałem Warden Key. Dobrze, czaję, czaję. Dostałem Warden Key, który powoduje, że mogę odblokować babeczkę faceta tego, który podróżuje sobie stateczkiem. To idziemy do niego, odblokujemy sobie, żebym mógł też później zrobić Arkanum i zejść niżej, niżej, no, w ostatnie odmęty czeluści. I to już będzie dla nas tak naprawdę endgame, więc na razie pogadajmy ze starym, co mi powiesz. Nie masz mi nic więcej do zaoferowania, jasne. Idziemy do babeczki na dole.
O, zobaczcie, tu jest skrzynka, której nie otworzyłem. Co tu jest? Flail, 22 damage'a. 2,67, szybki. Hold attack to spin. No też ładnie łupie. Zaraz, zaraz zobaczymy, jak to będzie biło. Z tą samą prędkością bije. No ładnie bałamuci, ładnie bałamuci. Takie mało przewidywalne. Znalazłeś klucz? Tak. Dziękuję, to jest moje słowo. Statek jest twój. Spotkamy się na zewnątrz. Okej. No to spotkamy się na zewnątrz. Dobra, czujemy jakąś obecność w pobliżu. Nie mogę ci... Nie wiem, jak ci podziękować. Będę miała dług w czasy. Weź to, jeżeli kiedy będę potrzebował transportu, to po prostu zagwizdaj. Super artefakt. Dostaliśmy whistle razy 2. Bo mnie stać. O, i mamy statek. Wow! Klik, zarąbiste. I co ja tu mogę robić? Możemy sobie zejść pod pokład. I pod podkładem nic nie ma. Możemy wejść tutaj. I mogę zwiedzać różne obszary. To jest ciekawe. Zobaczcie, Frostlandy i jakieś nie wiadomo co. Okej, spoko opcja. Tylko teraz co to oznacza? Czy ja tu mogę ustawiać przedmioty? No wygląda na to, że ja tu mogę zrobić sobie cały crafting bench. Sprawdźmy. Jeżeli bym wziął sobie na przykład, nie wiem, te skrzynki. Tak? Możemy tu wszędzie skrzynki ustawiać. I tutaj. Tutaj. Ciekawy. Bardzo ciekawy. Ciekawy motyw. Będziemy go rozkminiali, myślę, że na następnych odcinkach, bo chyba będę musiał wszystko poprzenosić po prostu na ten statek i zostawić moje badziewne pole. Co poniekąd no nie jest jakieś, wiecie, trudne. No bo teraz jeżeli ja wejdę sobie tutaj do statku, jestem na Forsaken Isle, a pójdziemy na Frostlandy, no i polecę na Setting Sail.
I płyniemy sobie, tak? A, to teraz mnie transportuje tu. No dobrze, to sobie wyeksplorujemy. Pingwinki! Piórka mi dają. A zrezygnuję z tego, lepsze mi się ten młot wydawał. Ja tu mogę połowić? Jakieś takie dziwne grzyby? Jakieś mroźne ryby? Dawać mi mroźne ryby. A, wędkę złowiłem. To jest skarb, o którym marzyłem. I zwykłe rybki. No chyba nic więcej tu nie znajdę. Poza tym, że jesteśmy na lodowym biomie, to jest spoko. O, Rod of Water. Dostaliśmy Void Scepter. Ja mam Void Sceptera. A to jest Rod of Water. Void Scepter. Soul of Shard. Czyli generalnie to jest chyba jakoś super. Many żre jak cholera. Snowmany mnie tu biją. Dobra. Pozarzynam wszystkich. Snowmany są jakie są. Będziemy eksplorowali zaraz dalej. O. Nick the Tormentor has re-emerged. Ale ciężki kryształ do zdobycia. Co to jest? Topaz. Magiczne ciuszki, jakieś pochodnie żółte mi doszły za sprawą topazu. I nie wiem, czy teraz się na maga nie przerobić, ale ja nie do końca chcę być magiem. Ja chcę być ciągle wojownikiem o przyszłość. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.